Skalpel. Podcast GUMed.
Witam w kolejnym Skalpelu, czyli podcaście Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Witam serdecznie moją gościnię, panią doktor habilitowaną Ewę Bandurską,
Dzień dobry.
prodziekan do spraw kształcenia Wydziału Nauk o Zdrowiu, ale nie tylko, bo i ekonomistka, i jeszcze zaangażowana w Centrum Kompetencji, czyli porozmawiamy sobie dzisiaj o kompetencjach przyszłości, o tym, w którą stronę uczelnie powinny się rozwijać, żeby odpowiadać na oczekiwania młodych ludzi, którzy albo dzisiaj już przychodzą na uczelnię, albo za chwilę będą przychodzili. Pani doktor, myśli pani, że to, co dzisiaj młodych kręci, to to jest to, co przewidzieliśmy już w programach, czy to jest tak, że dopiero się przyglądamy ich preferencjom i planujemy sobie, w którą stronę chcemy tą edukację rozwinąć, bo to trochę inny świat się troszeczkę teraz robi.
Myślę, że częściowo przewidzieliśmy. Na pewno taką kwestią, która wydaje się bardzo ważna dla aktualnych studentów, którzy zdawali do nas rok czy dwa lata temu, to jest kwestia takiego wszechstronnego rozwoju, zarówno wiedzowego, ale też takiego związanego z samorozwojem psychologicznym, z rozwojem swoich zainteresowań, możliwości łączenia, studiowania z życiem osobistym. Widzimy, że studenci są nastawieni na pracę własną, na zdobywanie samodzielnie postawionych sobie celów i w związku z tym oferta dydaktyczna uczelni również jest ukierunkowana na to, aby studenci mieli szansę pracować w zespołach pod kontrolą, przy wsparciu wykładowców. Natomiast znaczna część inicjatywy jest po ich stronie.
A to znaczy, że oni są tacy zmobilizowani, mają taką samodyscyplinę, żeby się sami edukować?
Mam wrażenie, że im więcej pozostawiamy im przestrzeni do tego, aby mogli z pewnymi problemami radzić sobie samodzielnie, tym bardziej zaangażowani i zdyscyplinowani są. Im więcej podajemy im na tacy, tym trudniej jest uzyskać od studentów konkretny feedback.
I to, co pani mówi, się trochę zgadza z tym, o czym rozmawialiśmy z panią doktor Kufel w poprzednim podcaście, bo rozmawialiśmy o lekarzach przyszłości, a dzisiaj rozmawiamy o wszystkich tych zawodach okołomedycznych.
Mhm.
W moich czasach, mm, myśląc o Akademii Medycznej, dzisiaj Uniwersytecie Medycznym, myślało się zazwyczaj o Wydziale Lekarskim, stomatologii, ewentualnie farmacji, no bo to były takie zawody, jeszcze prawo na uniwersytetach, które były synonimem statusu społecznego, pewnego statusu ekonomicznego. Jakby ludzie tak decydowali o swojej przyszłości, żeby sobie ją układać komfortowo. I dzisiaj nie mamy problemu z tym, żeby do nas przyszli studenci na te kierunki. Jest więcej chętnych niż możemy przyjąć i to dobrze. Ale też są na przykład tacy, którzy się nie dostają. No i myślę sobie, że mają wtedy wybór albo wybrać inny kierunek u nas, albo na przykład pójść na prywatną uczelnię jakąś, która przetrwa albo nie weryfikację. Co mamy do zaoferowania ludziom, którzy myślą o medycynie i około medycynie?
Myślę, że takie podejście, że kierunek lekarski, medycyna jest jedyną ścieżką, jeżeli chcemy wspierać pacjentów, jest już bardzo nieaktualne. Od dwudziestu lat funkcjonuje na Gumedzie Wydział Nauk o Zdrowiu, na którym kształcimy na kilkunastu kierunkach specjalistów, którzy mogą wykonywać bardzo wiele bardzo ciekawych, wartościowych i przyszłościowych zawodów. Na przykład, jeżeli ktoś wybierze kierunek zdrowie publiczne, zarządzanie w systemie zdrowia, za jednym razem uzyskuje właściwie umiejętności z dwóch dyscyplin i de facto staje się lekarzem całego społeczeństwa, nie tylko jednego pacjenta. Jeżeli popatrzymy na zdrowie środowiskowe, to nasi absolwenci mogą stać się chociażby, jeżeli ktoś oglądał doktora House'a i pamięta te dochodzenia, co, co pacjent ma w szafce pod zlewem, no to właśnie takim, to jest między innymi właśnie to.
To to jest to właśnie.
E, Całe nasze otoczenie wpływa na nasze zdrowie i musimy do kwestii zdrowotnej podchodzić holistycznie, stąd tak wielu specjalistów, którzy są i będą potrzebni.
No właśnie, bo to jest trochę tak, że podczas epidemii odkryliśmy takie obszary w medycynie i około medycynie, które do tej pory były trochę poza naszą świadomością i trochę niedoceniane. A dzisiaj okazuje się, że jeżeli ktoś zna się na czynnikach szkodliwych w środowisku, tak? Ktoś potrafi mm, projektować zachowania w firmie na przykład, które będą służyły środowisku albo będą służyły środowisku ludzkiemu, no to nagle to jest super pożądany kierunek rozwoju.
Jak najbardziej. Zarówno takie kierunki zajmujące się właśnie otoczeniem, ale też psychologia zdrowia, fizjoterapia. Proszę pamiętać, że poza tym, że zmieniliśmy się jako społeczeństwo ze względu chociażby na pandemię, to zmieniamy się również w związku z tym, że po prostu demograficznie się starzejemy. Co oznacza, wspominała Pani o tym, że jestem ekonomistką, więc powiem po ekonomicznemu, że popyt, czyli zapotrzebowanie na usługi zdrowotne, na specjalistów wszelkiego rodzaju zawodów medycznych i okołomedycznych będzie się tylko zwiększało, a myślę, że takim czynnikiem motywującym, kiedy idziemy na studia, no to jest perspektywa tego, czy my w takim zawodzie znajdziemy pracę. I tutaj e, raczej nie ma szansy na porażkę. Ta praca czeka na absolwentów e, i stąd też no, my czekamy na właśnie kandydatów, aby zechcieli na GUMed przyjść i studiować, bo myślę, jako wychowanka tej uczelni również, Wydziału Nauk o Zdrowiu, e, naprawdę warto.
Naprawdę warto, potwierdzam, dzisiaj do mnie zadzwonił jeden z zakładów na Pomorzu z prośbą, żebyśmy pomogli im znaleźć pielęgniarkę i ratownika medycznego, czyli to są dokładnie te kierunki, które mamy w, na tym wydziale.
Tak.
Mamy tam jeszcze dietetykę, fizjoterapię, położnictwo, zdrowie publiczne, ale jako zarządzanie i nie tylko zarządzanie. Czyli na przykład mamy specjalistów, którzy walczą o to, żebyśmy mieli zdrowe środowisko, nie pili alkoholu, nie palili papierosów i żeby system e, sprzyjał zdrowemu życiu. Jest całe mnóstwo takich obszarów, które są super ważne dla młodych ludzi, bo one wpływają na jakość naszego życia. Jednym z takich obszarów jest między innymi zdrowie środowiskowe. To jest tak, że mm, no mówiliśmy wiele razy o Zielonym Ładzie, o tym, że firmy szkolą dzisiaj ludzi od zrównoważonego rozwoju, no ale potrzebują tam na przykład ludzi, którzy będą wiedzieli, jak mapować czy czynniki ekonomiczne, czy czynniki środowiskowe, jak ta firma ma funkcjonować, żeby mm, spełniała wymogi na przykład Unii Europejskiej, słynne E S G.
Tak jest. Musimy pamiętać o tym, że jesteśmy motywowani również z zewnątrz przez cały szereg różnego rodzaju uregulowań, czy to krajowych, czy, czy międzynarodowych, które nakładają na nas pewne wymagania, które musimy sprostać. Druga rzecz jest taka, że najzwyczajniej w świecie no nie możemy zamykać oczu na kwestię tego, że nasze otoczenie, nasze środowisko, to gdzie pracujemy, jak pracujemy, wszystko to wpływa na nasz stan zdrowia i znajduje odzwierciedlenie w tym, jak kształtuje się, to się mądrze nazywa, nasza jakość życia zależna od stanu zdrowia. I tym wszystkim na Wydziale Nauk o Zdrowiu się zajmujemy, kształcimy specjalistów, którzy w przyszłości mogą być doradcami, mogą być ekspertami zajmującymi się zarówno systemem jako całością, jak i, jak i właśnie wdrażać pewne rozwiązania w konkretnych miejscach, a kto wie, nawet zostać ministrem zdrowia, jak powiedziała jedna z naszych absolwentek, kiedy zapytaliśmy ją, co będzie robiła po zdrowiu publicznym.
No, chciałam zauważyć, że konsultant krajowy do spraw zdrowia publicznego jest profesorem naszej uczelni, a nasi eksperci razem z nim będą uczestniczyli, nie wiem, czy możemy o tym już mówić, czy jeszcze nie, w tworzeniu od nowa troszeczkę koncepcji Głównej Inspekcji Sanitarnej, czyli sanepidu super ważnej instytucji, o czym przekonaliśmy się w pandemii.
Dokładnie tak. Myślę, że wiele osób było zaskoczonych tym, w jakich warunkach niedofinansowania i w jak trudnych warunkach organizacyjnych ten tak zwany sanepid przez wiele lat funkcjonował. A to, jak bardzo jest potrzebną instytucją, jak wiele działań, obowiązków spoczywa na sanepidzie, najlepiej zobaczyliśmy właśnie w pandemii, kiedy no, było takie swoiste sprawdzam. Tutaj potrzebujemy na pewno takich działań o charakterze obserwacyjno-wdrożeniowym. No i to jest świetna wiadomość, że będzie to na agendzie w najbliższym czasie.
Epidemiologia to jest bardzo silny kierunek rozwoju tego wydziału, bo my współpracujemy i jakby jesteśmy pewną częścią wspólną z um, U C M I T-em, czyli z tym szpitalem w Gdyni, dla tych, którzy są z Trójmiasta, który specjalizuje się w medycynie tropikalnej, w różnego rodzaju mm, wirusach, zagrożeniach w Polsce, na świecie. Wydaje mi się, że chyba najsłynniejsi nasi lekarze, którzy są rozchwytywani przez wszystkie media, no to są właśnie ludzie, którzy zajmują się takimi tajemniczymi chorobami. I my jesteśmy właściwie największym ośrodkiem, który się specjalizuje w tej dziedzinie. Więc jakby przychodząc na, tą, na ten wydział, też możemy się w tym kierunku rozwijać i y, zawodowo, ale też naukowo.
Jak najbardziej. Jest to jednostka, która jest słynna na pewno na terenie całego kraju. Tutaj pewnie takim czynnikiem, który wpłynął w, no, w taki swoisty sposób na, na rozwój tej, tej jednostki, to jest nasze położenie po prostu geograficzne. Tak? Jesteśmy portem, jesteśmy, jesteśmy aglomeracją nadmorską, więc siłą rzeczy jesteśmy takim hubem transportowym, co powoduje, że no, wraz z przemieszczającymi się ludźmi przemieszczają się po prostu choroby. I jest to jeden z najlepszych ośrodków. Nasi studenci mają tam zajęcia, mogą poznać to właśnie tak trochę od tyłu, od backstage'u właśnie te tajniki chorób takich tropikalnych, zakaźnych, najrzadszych, o których słyszy się gdzieś tam czasami w filmach, czyta się w książkach, ale rzadko kiedy człowiek ma szansę zobaczyć coś na własne oczy. Także to, to na pewno ten podmiot jest tutaj ogromną wartością Gumedu i w niewielu miejscach w Polsce taka, taka szansa, żeby zobaczyć właśnie funkcjonowanie takiej jednostki jest osiągalna.
No mamy tam też medycynę hiperbaryczną, czyli coś, co dzisiaj jest na tapecie naszej dysku- naszych dyskusji, bo przecież Medycyna hiperbaryczna dotyka nurku, pracy nurków, ale też na przykład kosmonautów, a to jest coś, czym się wszyscy emocjonujemy w tej chwili.
Jak najbardziej tak. Tak jest. Jak najbardziej i komora hiperbaryczna, i w ogóle leczenie hiperbarią no, znajduje zastosowanie w wielu obszarach, tych, o których pani mówiła. Pierwotnie oczywiście było to przede wszystkim leczenie ran, które, które no, ciężko poddawały się innemu rodzajowi terapii. Natomiast tak jak zaczęłyśmy naszą rozmowę, mówiłyśmy o tym, że oczekiwania studentów się zmieniają, ale to oznacza po prostu, że zmienia się świat i te narzędzia, te technologie, które my, którymi dysponujemy i które wykorzystywaliśmy w pewien sposób, one również ewoluują i znajdują zastosowanie w nowych obszarach, które wcześniej były dla nas po prostu gdzieś tam być może nieznane albo nie w pełni uświadomione.
I trochę o tym będzie rozmowa podczas debaty trzynastego w piątek na naszej uczelni. Przyjedzie do nas pan doktor Paweł Grzesiowski, czyli główny inspektor sanitarny, i będzie rozmawiał z młodymi ludźmi właśnie o tym, co robić, żeby to nasze życie było lepsze. Zapraszamy wszystkich chętnych do przysłuchania się i odwiedzenia Gumedu w tym czasie, bo warto. Jeżeli ktoś myśli o tym, jak kształtować swoją przyszłość, jest nastolatkiem na przykład, to to jest idealny moment, żeby posłuchać, co za parę lat będzie super interesujące, ale też super potrzebne. Zwłaszcza że ten wydział, o którym dzisiaj rozmawiamy, czyli Wydział Nauki o Zdrowiu, kształci ludzi multidyscyplinarnie. A to słowo jest słowem kluczem w ogóle do rozwoju całego naszego świata, również zdrowotnego.
Pełna zgoda. Kształcimy multi, multidyscyplinarnie. Właściwie ja mogę podać co najmniej kilka przykładów, jak to robimy i uważam, że są one szalenie ciekawe. Na przykład jutro nasi studenci wyjeżdżają do niewielkiej wsi koło, koło Redy, gdzie wraz ze studentami P G, Politechniki Gdańskiej, Uniwersytetu Gdańskiego oraz Akademii Sztuk Pięknych będą zaangażowani w budowanie projektu zmiany przestrzeni publicznej w, po to, żeby sprostała ona oczekiwaniom, potrzebom lokalnych mieszkańców. Taki przykład, że studenci różnych kierunków robią coś, coś razem. Prowadzimy również zajęcia takie do wyboru, to się nazywa fakultety, gdzie uczestnikami są studenci różnych kierunków. Oni spotykają się ze sobą po to, żeby wspólnie rozwiązywać różnego rodzaju problemy, mierzyć się z nimi.
Na przykład razem planują opiekę zintegrowaną nad pacjentem z jakąś chorobą i tutaj porozumieć się ze sobą, co czasem nie jest proste, musi i student medycyny, i pielęgniarstwa, i farmacji, i fizjoterapeuta, i psycholog pod, i muszą razem pracować.
I muszą razem pracować, mówić jednym językiem.
Tak jest. I te zdolności komunikacyjne nasi studenci aktualni bardzo często zwracają uwagę, że to jest im bardzo potrzebne. I staramy się wychodzić naprzeciw tym potrzebom. Uruchamiamy przedmioty, które właśnie uczą ludzi, jak ze sobą rozmawiać. Nie przez media społecznościowe klikając, nie wpisując coś tam na Facebooka, ale właśnie człowiek z człowiekiem no, musi się porozumieć. I, I to jest bardzo cenna umiejętność, która myślę, że jest taką umiejętnością, mimo że ona się wydaje raczej przeszłościowa i oczywista, to w moim odczuciu jest to taka umiejętność, która jest bardzo pożądana i będzie pożądana również w przyszłości.
Oczywista. No mamy projekty, w których w szkołach podstawowych dzieci idąc na lekcje chowają telefony i uczą się od nowa funkcjonować poza online'em. To już jest też jakiś krok do zmiany.
Tak, oczywiście. Jak najbardziej. I tutaj muszę powiedzieć, że z takiej mojej obserwacji studentów i tego, jak, jak studenci oceniają różne przedmioty, bo do moich zadań należy między innymi właśnie zapoznawanie się z ankietami dydaktycznymi studentów, czy jak studenci oceniają swoje studiowanie, to zawsze bardzo dobrze oceniane przez studentów i postrzegane jako niezwykle wartościowe są te przedmioty, gdzie właśnie kształtowane są te takie umiejętności miękkie tak zwane, czyli właśnie umiejętność rozmowy, porozumienia się i również takie przedmioty, co, co ciekawe, gdzie są wykorzystywane nowoczesne technologie w kształceniu, czyli z jednej strony łakniemy kontaktu z człowiekiem drugim, ale jednocześnie rozumiemy, że przyszłość niesie ze sobą takie wyzwania o charakterze cyfrowym i to też uwzględniamy w programach studiów właśnie na Wydziale Nauk o Zdrowiu.
No jak mówimy o łaknieniu, to powiem, że ten wydział również prowadzi dietetykę. Czyli jeden z podstawowych problemów, które rozwiązuje medycyna dzisiaj, to problem z otyłością.
Jest to bardzo ważny kierunek, dlatego że musimy pamiętać o tym, że na rynku funkcjonuje sporo osób, które podają się za specjalistów tej, tej dziedziny. Oczywiście internet jest pełny różnych pseudospecjalistów.
Internet jest pełny
Musimy pamiętać o tym, że jeżeli chcemy być dobrym ekspertem, jeżeli chcemy rzeczywiście móc wprowadzić w życiu jakiegoś człowieka realną zmianę, musimy się tego najpierw nauczyć.
i nie skrzywdzić go.
Musimy wiedzieć jak.
To prawda.
Wobec tego wybierając swoją przyszłą ścieżkę. Oczywiście myślimy o tym, jaki kierunek chcemy wybrać, natomiast ja bym bardzo gorąco rekomendowała, żeby również poświęcić bardzo dużo uwagi na to, jaką uczelnię wybierzemy. Czy będzie to uczelnia, która będzie gwarantem tego, że wychodząc jako absolwent będziemy mieć takie kompetencje, które pozwolą nam w sposób odpowiedzialny wykonywać nasze obowiązki zawodowe.
No to u nas można się nauczyć zarządzania szpitalem, bo mamy jeden z nielicznych szpitali w Polsce, który nie ma problemów ze środkami finansowymi, bo zarabia, a nie traci. Czyli to znaczy, że jest świetnie zarządzany. Gdzie nauczyć się można tego? No u nas. Mamy też świetnych specjalistów od medycyny sportu, którzy potrafią robić bardzo ciekawe rzeczy i czynią wręcz cuda. Niedawno mieliśmy w Gdańsku, właściwie w Gdyni, derby klubów dwóch sportowych, w którym uczestniczy, w których uczestniczyły dzieciaki. Obyło się bez afer. A poświęcone to spotkanie było właśnie zdrowiu publicznemu i pro-, propagowaniu tegoż zdrowia od najmłodszych do najstarszych. Za chwilę, o czym też będziemy opowiadali w podcaście, będziemy na uczelni robili badania kibiców. Więcej nie zdradzę, bo to jest super tajny projekt, który przygotowujemy i zaproszę pana profesora Zdrojewskiego, żeby nam o tym opowiedział. Jednym słowem, naprawdę, jeżeli zajmować się czymś ciekawym, no to ten wydział spełnia wszystkie możliwe oczekiwania.
Bez dwóch zdań, tak właśnie, tak właśnie jest.
To zapraszamy, żeby przyszli do nas. Trwa rekrutacja.
Serdecznie zapraszamy. Wszystkie informacje są dostępne na stronie rekrutacji. Jeżeli Państwo będziecie chcieli zadać więcej pytań, to myślę, że wszystkie osoby zaangażowane w prowadzenie poszczególnych kierunków są też otwarte na, na rozmowę. Jesteśmy uczelnią taką otwartą na ludzi, na świat i chcielibyśmy również, żeby nasi absolwenci właśnie tacy byli. Także serdecznie zapraszamy.
Moim gościem była pani doktor habilitowana Ewa Bandurska, prodziekan do spraw kształcenia Wydziału Nauk o Zdrowiu, wielu specjalności kobieta, multidyscyplinarna. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do następnego Skalpela.
Bardzo dziękuję.